Nastolatka zastrzelona po kłótni na Facebooku. Czternastolatka została zastrzelona przez inną czternastolatkę po tym, jak pokłóciły się na Facebooku o chłopaka. Policja mówi, że kłótnia rozpoczęła się na forum publicznym i przybrała na rozmiarach po komentarzach innych osób. Ofiara Endia Martin wracała ze szkoły z przyjaciółką, gdy napotkała grupę dziewczyn wraz z napastnikiem. Wywiązała się kłótnia i zrobiło się gorąco. Podejrzana wyciągnęła pistolet i wystrzeliła z pomocą innej dziewczyny. Martin została postrzelona w plecy i zmarła na miejscu. Jej przyjaciółka uciekła po tym, jak została postrzelona w ramię. Policja twierdzi, że pistolet został skradziony z samochodu i przyniesiony na miejsce zbrodni przez którąś z koleżanek podejrzanej. Policja aresztowała siedemnastolatka, który pomógł w ukryciu broni. Udział w morderstwie miał także dwudziestoczteroletni wujek, który pozostaje w areszcie.